Cześć, witam Was w kolejnym materiale na temat Mikrotika. W tej części zaczniemy od wprowadzenia do Capsmana i skonfigurujemy go w podstawowej wersji, bez rozbudowanych konfiguracji o sieć dla gości, podziału na wilany. Tym zajmiemy się później. Zanim przejdziemy do konfiguracji, zacznę od wprowadzenia, czym jest capsman. W wersji routerosa sześć dwadzieścia dwa Mikrotik wprowadził Capsmana w wersji drugiej. Dlatego bardzo ważne jest, aby routeros był właśnie w wersji wyższej niż sześć dwadzieścia dwa. Jest to dość stara wersja, dlatego mam nadzieję, iż aktualizujecie swoje mikrotiki na bieżąco. Sam capsman to centralny punkt zarządzania routerami, potocznie zwanymi capami w obrębie sieci. Capsman to usługa, którą możemy uruchomić na routerze, ale też i sam router może być capem. Taka mała incepcja. Moja konfiguracja bazuje na trzech hapach. Hap A C trzy L T E będzie naszym capsmanem i zarazem capem w jednym. Dzięki capsmanowi w jednym miejscu możemy przygotować konfigurację odnośnie nazwy sieci Wi-Fi, hasła, częstotliwości, szerokości kanału, rodzaju szyfrowania i wielu innych opcji. Tak przygotowana konfiguracja jest później wysyłana do access pointów, czyli capów, automatycznie. Dodatkowym plusem jest roaming urządzeń między capami, czyli automatyczne przełączanie się na kapa z lepszym sygnałem. No, w praktyce czasami to różnie wygląda, ale tragedii nie ma. Dobra, wstęp nie za długi, ale większość opowiem w trakcie konfigurowania. Zaczynamy od zapoznania się ze schematem połączenia. Tak więc mamy główny router hap A C trzy z L T E, który robi za capsmana i capa jednocześnie. Do niego za pomocą skrętki podłączony jest hap A C dwa oraz mały map lite. Router, na którym stoi capsman, już jest skonfigurowany w podstawowej wersji, czyli ma wyjście do internetu, uruchomiony serwer D H C P, stworzony bridge. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, zapraszam do wcześniejszych materiałów, link w proponowanych i w opisie. Z bocznego menu wybieramy capsman. W pierwszej kolejności mamy Cap Interface. W tym miejscu znajdziemy interfejsy bezprzewodowe podłączonych capów oraz podstawowe informacje, takie jak nazwa sieci Wi-Fi, czyli S S I D i częstotliwość. Provisioning określamy, jakie parametry musi spełnić cap, aby mógł pobrać konfigurację. Configuration, konfiguracja interfejsów radiowych, jest to zbiór uzupełnionych ustawień z następnych zakładek. Channels, ustawienia dotyczące częstotliwości. Możemy wskazać, na jakiej szerokości kanału oraz częstotliwości mają pracować capy. Bardzo przydatna opcja, ponieważ sieć dwa przecinek cztery gigaherca pracuje tylko na trzech kanałach, które siebie nawzajem nie zakłócają. Jakiś czas temu przygotowałem materiał na ten temat, link znajdziesz w proponowanych i w opisie.
Data Path, konfiguracja, jak obsługiwany będzie ruch użytkowników. Security C F G, konfiguracja zabezpieczeń sieci bezprzewodowej, rodzaju szyfrowania, hasła. Access List, dodatkowe reguły security, w tym miejscu możemy ograniczyć dostęp do Wi-Fi do poszczególnych dni czy też godzin. Rates, konfiguracja standardów Wi-Fi. W tym miejscu możemy wyłączyć łączenie się urządzeń w standardzie B, który jest zabytkiem. Registration Table, informacja o podłączonych użytkownikach. Remote Cap i radio nie wymagają większego wytłumaczenia. Konfigurację zaczynamy od końca. Wracamy na Security C F G, dodajemy nazwę konfigu, wybieramy rodzaj szyfrowania oraz ustawiamy hasło. Hasło domyślnie jest zagwiazdkowane, ale jak pamiętasz z wcześniejszych materiałów, możemy bardzo łatwo je podejrzeć. Następnie przechodzimy na Data Path. Dodajemy konfigurację odpowiedzialną za zarządzanie ruchem. Jako bridge wskazujemy wcześniej przygotowany LAN. Nie musimy dodawać żadnych portów do bridge'a, capsman zrobi to za nas. Możemy także zdecydować, czy ruch od użytkowników ma być obsługiwany po stronie Capsmana, czy też Capa. Na tą chwilę opcję Local Forwarding zostawiamy niezaznaczoną. Jeżeli chcemy, aby komputery w sieci mogły ze sobą się komunikować, zaznaczamy opcję Client to Client Forwarding. Pozostałe parametry dla sieci domowej nie są nam potrzebne. Następnie przechodzimy do konfiguracji częstotliwości Wi-Fi, a dokładniej kanałów. W sieci dwa przecinek cztery gigaherca mamy do wyboru tylko trzy kanały, które nie nachodzą na siebie. Szerokość kanału zostawiamy na dwadzieścia megaherców. Band wybieramy tylko G i N. Więcej o tym, dlaczego warto konfigurować sieć tylko na trzy kanały i dwadzieścia megaherców, możesz znaleźć w innym moim materiale. Link w proponowanych i w opisie. Moje hapy pracują w dual bandzie, dlatego dodamy od razu kilka kanałów z częstotliwości pięć gigaherców. Wszystkim zalecam przełączenie się całkowicie na pięć G. Co prawda pięć G gorzej sprawdza się w domu, ponieważ przenikalność przez ściany, meble jest znacznie mniejsza niż przy dwa przecinek cztery gigaherca, ale za to jest mniej zakłócona. Sam mieszkam w bloku i ilość sieci na dwa przecinek cztery gigaherca jest po prostu straszna.
Następnie przechodzimy do Configuration i tworzymy config z wcześniej ustawionymi parametrami. Oczywiście wszystko to, co ustawiliśmy wcześniej, możemy zdefiniować ręcznie, ale trzymanie konfiguracji w oddzielnych wpisach jest bardziej czytelne. W przypadku, kiedy nie chcemy konfigurować ręcznie częstotliwości, należy wskazać kraj na Polskę, a mikrotik sam dobierze nam najlepsze kanały. H T Chain aktywuje wszystkie anteny. Konfiguracja przygotowana. Teraz możemy przejść do provisioningu. Capsman w wersji dwa ma wbudowane wsparcie dla dual bandu, czyli poprzez jeden wpis możemy ustawić sieć dla dwa przecinek cztery gigaherca i pięć gigaherca z jednym S S I D. Jeżeli chcesz, aby S S I D były różne dla sieci dwa przecinek cztery i pięć giga, należy stworzyć dwa wpisy. Zaczynamy od jednego S S I D dla dwóch standardów. Znakiem plusa dodajemy nowy wpis. Zostawiając same zera w M A C adresie, zostawiamy możliwość podłączenia się dowolnego kapa. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby tworzyć dedykowane konfiguracje per cap. Master Configuration ustawiamy na wcześniej przygotowany config. Action na Create Dynamic Enable, dzięki czemu cap automatycznie zarejestruje się w Capsmanie. Jako prefiks wybieramy Identity, co ułatwi nam rozpoznanie, jakie urządzenie jest podłączone. Ostatnim krokiem jest włączenie usługi Capsmana. Przechodzimy na Cap Interface i klikamy w Manager. Certyfikaty zmieniamy na Auto i zaznaczamy Enable. Inne ustawienia na tą chwilę nie są nam potrzebne. Jak wspominałem wcześniej, chciałbym, aby mój router był Capsmanem i capem. Jak wspominałem wcześniej, chciałbym, aby mój router był Capsmanem i capem jednocześnie. Dlatego przechodzimy na karty bezprzewodowe i dodajemy je do Capsmana. Wskazujemy moduły radiowe W LAN jeden i W LAN dwa, certyfikat na request i to bardzo ważne, aby przy adresacji Capsmana wpisać sto dwadzieścia siedem zero zero jeden. Następnie przechodzimy na firewall i odblokowujemy porty pięćdziesiąt dwa czterdzieści sześć i pięćdziesiąt dwa czterdzieści siedem U D P, które są odpowiedzialne za komunikację z Capsmanem.
Idziemy do następnego capa. To właśnie jest piękne w Capsmanie, że konfiguracja capa sprowadza się do kilku kliknięć. Przede wszystkim capsman działa w warstwie drugiej i trzeciej, czyli wystarczy, że cap będzie podłączony do tego samego switcha bez konfigurowania adresów I P, połączy się po M A C adresie. My jednak skonfigurujemy go po adresie I P, dlatego przechodzimy na D H C P Client i ustawiamy pobieranie adresu poprzez Ethernet pierwszy. Następnie przechodzimy na Wireless, klikamy w cap. Wskazujemy, jakie interfejsy mają być podłączone do capa. Discovery Interface wskazujemy na E T H jeden, ponieważ tym interfejsem jesteśmy podpięci do sieci. Możemy podać adres I P Capsmana, ale przy konfiguracji domowej jest to zbędne. Ok, wracamy do Capsmana sprawdzić status. W Cap Interface pojawią się interfejsy bezprzewodowe z naszego capa. Możemy sprawdzić, jaką dostał nazwę S S I D, hasło, częstotliwość. Dodatkowo w Registration Table możemy zobaczyć podłączone urządzenia. W statusie możemy sprawdzić, na jakich parametrach dane urządzenie się podłączyło. W ten oto sposób mamy skonfigurowanego Capsmana w wersji domowej z jedną nazwą sieci dla dwa cztery i pięć gigaherca. Jeżeli z jakichś względów chcemy, aby sieć dwa cztery i pięć giga miały różne S S I D, to musimy przygotować osobne konfigi. Dodamy konfig na pięć giga, ustawiając podobne parametry. Wracamy na provisioning i edytujemy obecny wpis.
Następnie klonujemy obecny wpis i zmieniamy go pod kątem pięć G. Pozostałe parametry bez zmian. W celu wymuszenia pobrania nowych zmian przechodzimy na capy i przy modułach radiowych ponownie dodajemy je do capsmana. Teraz S S I D będzie różne dla poszczególnych modułów Wi-Fi.
Come to my house, baby.